Jesteśmy pełni nadziei przed tym meczem, ale również pełni szacunku i respektu dla przeciwnika. Cieszę się, że zagramy, że zagramy z tak wymagającym przeciwnikiem i ten mecz też nam da jakąś troszeczkę głębszą odpowiedź, w jakiej fazie jesteśmy, bo do tej pory rywale, z którymi się spotykaliśmy, to można powiedzieć, że, że byli słabsi rywale, jeżeli chodzi o, o, o tą ligę. No to i tam szczerze mówiąc, tam każdy zawodnik naprawdę prezentuje określoną e, klasę, tu dwójka stoperów, Baranowski, e, Wilu, rzeczywiście bracia Mak na, e, na skrzydłach. No, no wiadomo, Woźniak jest kontuzjowany, tam narzeka na, na, na ból pleców i nie może ćwiczyć e, z pełnym obciążeniem. No, Łabęcki również wypada za, e, za kartki, e, a tak, tak mam wszystkich zawodników.
No, na pewno y, treningi były urozmaicone. Pracowaliśmy nad y, siłą, wytrzymałością, było dużo gier i strzałów, także nikogo nie trzeba motywować przed Bełchatowem. Wiadomo, z kim gramy, także jedziemy powalczyć tam o zwycięstwo. Nastroje są dobre, no, odpukać, wszyscy są zdrowi. Jedyny, który pauzuje, to Michał Łabęcki. Yy, trochę szkoda, no ale no nic, jedziemy, to jest szansa dla, dla innych chłopaków i, i muszą to wykorzystać.